Witam Was wszystkich. Zmieniłem miejscówkę. Usiadłem sobie za drzewami, żeby słońce mi tutaj po oczach nie dawało. Dzisiaj Wam opowiem historię, którą puszczę chyba na obu kanałach, ponieważ na kanał motoryzacyjny się nadaje. No i na opowieści dziwnej treści też się nadaje. A jak wiecie, mam dwa kanały YouTube. Jeden motoryzacyjny, nygus kropka p l, a drugi nazywa się Życie Nygusa. Także bez stękania ten filmik pojawi się na obu kanałach, ponieważ nie każdy z widzów śledzi oba kanały. Słuchajcie, akcja miała miejsce, kiedy mieszkałem jeszcze w Niemczech. Jakoś trzy cztery lata temu to było. Był tam ktoś, z kim byłem bardzo mocno związany od dzieciaka. Znaliśmy się bardzo dobrze. Wcześniej trzymaliśmy tak sztamę. Wiedział praktycznie wszystko o mnie, o moich wybrykach i tak dalej. Wiele mi też pomógł kiedyś w życiu, kiedy byłem młodym chłopakiem. Później ja w Niemczech też próbowałem mu się odwdzięczyć. No ale niestety popadł w mocne problemy alko. Z czasem nie szło tego wytrzymać, musiałem się troszeczkę odizolować. Ale właściwie po tym, co się wydarzyło, podjąłem decyzję, czas ograniczyć kontakty do minimum. No niestety pech chciał, że z tą osobą pracowałem w tej samej firmie w Niemczech. Także pomimo wszystko musieliśmy czasami coś razem, jakąś robotę wykonać. W każdym bądź razie planował ten ktoś od dłuższego czasu zmianę samochodu, a jak wiadomo, Nygus ma hopla na punkcie samochodów, więc podjąłem się tego zadania. Przez dłuższy czas szukałem mu samochodu, podsyłałem oferty przez internet, spotykaliśmy się, rozmawialiśmy o samochodach. Próbowałem go trochę wesprzeć, żeby przestał dawać tak w palnik, ale bezskutecznie.
Przeczuwałem, że z tego może wyjść jeszcze jakieś nieporozumienie. No ale mówię, dobra, spróbuję mu ten samochód znaleźć. Oglądaliśmy chyba kilkadziesiąt samochodów. W końcu pojawiło się auto, które uznałem, że będzie dla niego dobre. Podesłałem mu ofertę. Auto stało niedaleko naszej firmy, ponieważ w pobliżu były komisy samochodowe w Niemczech, autohandle. Mówię, słuchaj, nawet z buta, jak będziesz miał przerwę śniadaniową, możesz podejść sobie ten samochód zobaczyć, bo to pięćset metrów dalej stało. Mówię, auto jest ładne, także reaguj, ponieważ może być tak, że szybko się sprzeda. Poszedł zobaczyć, od razu zadatkował z góry, bo mu się spodobał. Dzwonię po południu, jak tam byłeś, zobaczyłeś? Ponieważ ja pracowałem w tej samej firmie, ale nas rzucali czasem na robotę tu, raz pracowaliśmy tam, także niecodziennie się widywaliśmy i na szczęście tak byłem. No i co? Już zadatkowałem. Mówię, tak szybko, dobrze się przyjrzałeś, miałeś czas na to? W przerwie śniadaniowej? Fajny samochód, wszystko dobrze. Akumulator ma trochę słaby, ale tak jest ok. Mówi, jak jesteś w domu, jeszcze było widno, to była jesień. Mówi, to chętnie z tobą podjadę, żebyś go zobaczył na żywo, bo ja tylko widziałem go przez internet. No wydawał się być ładny, zadbany. Mówię, dobra, mówię, to za chwileczkę u ciebie jestem i podjedziemy, zobaczymy, co żeś zadatkował. <clears throat> Zajechaliśmy. Miał ładne alusy. Najpierw oglądam z zewnątrz. Na dachu klar schodzi. Lakier bezbarwny. Gdzieniegdzie jakaś tam niewielka ryska, obcierka, mniejsza z tym. Patrzę, ładne alusy, ale opony prawie zjechane do zera bieżnika, nie ma, ścięte ranty, chyba za szerokie w ogóle miał felgi do tego modelu, nie były wpisane w dowód rejestracyjny. Bo w Niemczech to jest rygorystyczne, nie możesz sobie felg zmienić na jakie chcesz, opon na jakie chcesz, masz mieć takie jak w dowodzie dopuszcza producent, albo każdą zmianę musisz mieć adnotację i za to się płaci. Jedzie się na przegląd, oni to albo zatwierdzają, albo nie. Wygląda ładnie na tych felgach, ale nie były do tego samochodu przypisane.
Ale opony słabe. Jeszcze nie zaglądałem do auta, no obszedłem najpierw w koło, póki coś jeszcze widać, no. Pomyślałem sobie, silnik jak odpalę czy coś, no to nawet jak będzie ciemno, to będę słyszał, jak odpala, jak pracuje i tak dalej. W ogóle muszę wam powiedzieć, w Poznaniu jak mieszkałem, byłem na każdej giełdzie samochodowej. W Poznaniu co niedzielę, jak się dało też w czwartek. Znajomi z pracy mnie często prosili: Nygus, pojedziesz ze mną po auto, zobaczysz. Ale to może, jak chcecie, to w innym opowiadaniu. Mówię do tego właściciela sprzedawcy, to był Rusek. Mówię, co z tymi oponami? Mówię, masz, zima idzie, to są opony letnie, szerokie papcie. Mówię, co z zimówkami, są czy nie? Bo te opony są do niczego. A on już wpłacił zaliczkę. dwieście chyba euro wtedy na ten samochód. Chodź, to ci pokażę, są zimówki, ale tutaj na hali. Poszliśmy. Stalówki. Patrzę, prawie łyse. Mówię, to są opony? Mówię, to jest szrot. Jaki szrot na tym można jeździć? Mówię, ty widziałeś te opony? No nie patrzyłem. Powiedział, że są dobre i że jest komplet zimówek. Mówię, super. Mówię, jak się dogadałeś z twoim starym samochodem, ponieważ miał sprawne auto z nowym przeglądem technicznym. Czy weźmie to auto twoje w rozliczeniu, ile ci da? Tak, powiedział, że weźmie. Da mi dwieście euro. Mówię, za sprawny samochód, który jeździ z nowym przeglądem, fakt, że leciwy. Mówię, dwieście euro? Mówię, a on widział ten twój samochód? No nie. Mówię, to skąd wiesz, że da ci dwieście euro? Mówię, bierz go za głowę, póki widno, bo pojechaliśmy jego autem, jego auto tam było po skosie zaparkowane. Mówię, niech zobaczy ten twój samochód, ile ci za niego da. Poszliśmy. Obszedł w koło, tylko popatrzył, sto mogę dać. A jak wpłacał zaliczkę, powiedział, że da dwieście. Już nie wspomnę o tym, że był wart osiemset albo tysiąc euro ten samochód. Jakby go sprzedawał, nie? Mówię, fu, dobra, mówię, wracamy, odpalamy. Mówię, trzeba zobaczyć, co tu działa, co nie działa, co jest sprawne i, i w ogóle o co tutaj chodzi, nie? Już zaczął się drapać po głowie, mówi, może nie wiem, czy mi odda teraz tą zaliczkę i tak dalej. Mówię, poczekaj, zobaczmy jeszcze ten samochód do końca, nie? Wsiadam, wkładam kluczyk. Próbuję odpalić.
Akumulatora nie ma. Padnięty. Ten sprzedawca był przy tym wszystkim, maska podniesiona. Mówię, co jest z tym akumulatorem? No jest dobry akumulator. Mówię, jaki dobry? Mówię, zima idzie. Mówię, ile ten samochód tutaj stoi, ponieważ ryłem mobile D E ogłoszenia codziennie, więc wiedziałem, że jest dosyć świeży na placu, nie? No trzy dni. Mówię, trzy dni stał, mówię, i padł akumulator. Mówię, tak przyjdą mrozy, będzie minus piętnaście w nocy, to padnie po dwóch godzinach, mówię. I ty mówisz, że to jest dobry akumulator? Popatrzył, mówi, to ja załatwię inny akumulator, dobra, akumulator dołożę. Przyniósł jakiś tam starter, podpięliśmy kable, odpalił ten samochód. No, pracował równo, wyposażenie auta działało, klimatyzacja, szyby i tak dalej, wszystko co sprawdziłem, zrobiło się już ciemno. No ten mój znajomy już się drapał mocno po głowie. Mówię tak, opony musisz kupić. Akumulator, no nie wiem jaki ci załatwi, ale podobno używany dobry. Mówię, letnich nie masz, zimówek nie masz. Mówię, najlepiej jakieś uniwersalne założyć całoroczne. Serwis olejowy trzeba było zrobić. Mówię, ten łuszczący się dach i słupek trzeba by przelakierować. O, mówię, no coś jeszcze pewnie się znajdzie. To auto było wystawione za trzy tysiące, chyba trzysta pięćdziesiąt euro. Mówię, ile urwałeś z tego samochodu? Mówi, czterdzieści euro. Mówię, czterdzieści euro urwałeś, czyli ile? trzy tysiące trzysta dziesięć? No. Mówię, czy ty sobie jaja robisz? Słuchajcie, jeszcze mi się nie zdarzyło w mojej kadencji, żebym komuś załatwił samochód albo kupił dla siebie samochód. Nawet z taniego samochodu, tego Mitsubishi, co jeździłem osiem lat, co był nieraz na moim drugim kanale, urwałem trzysta pięćdziesiąt euro, a kosztował tysiąc osiemset pięćdziesiąt. Mówię, a ty urwałeś? Mówię, akumulatora nie ma, opon nie ma. Mówię, dach do przelakierowania, słupek do przelakierowania, serwis olejowy trzeba zrobić. Mówię, mówię, trzy tysiące to jest maks. Mówię, dwa dziewięćset, dwa osiemset, pięćset. A no wiesz, no nie było czasu, bo musiałem wracać do pracy. Zaliczka dwieście euro dana, nie? Za samochód miał dostać swój dwieście, powiedział mu sto.
Poszliśmy do biura pogadać z tym właścicielem komisu ruskiem. Mówię, za mało za ten samochód dajesz jego, mówię w rozliczeniu, mówię, jaja sobie robisz? On mi pokazuje stronę, wyszukał w internecie, że taki samochód jest, można za sto euro kupić. Mówię, pokaż mi te samochody. Usiadłem przy kompie, patrzę, jeden nie ma przodu, drugi jest spalony. Mówię, jaja sobie robisz, mówię, do niego, do tego Ruska, sprzedawcy. No i ten znajomy stwierdził, że to on rezygnuje, on chce swoją kaucję z powrotem. No to tamten mu mówi, że nie ma takiej opcji, bo on już usunął ogłoszenie, już jest wycofane, no i faktycznie nie było już tego ogłoszenia, auto jest zadatkowane. Jak chce, to może się wycofać, ale jest stratny dwieście euro. Popatrzył na mnie, mówi, ty sprzedajesz samochody, zajmujesz się autami? Mówię, nie. Mówię, hobbystycznie. Mówi, przydałby mi się, przydałby mi się taki sprzedawca jak ty, bo widzę, że się orientujesz na samochodach. Pomyślałem sobie, z tobą to ja nie chcę nic wspólnego, ponieważ wiem, jak to tam funkcjonuje. Przekręt na przekręcie, słuchajcie. Dobra, wracamy do domu. Sprawa się rypła, auto zadatkowane. Za jego samochód chce dać mniej. Auto wymaga jeszcze wkładu finansowego. Same opony uniwersalne, całoroczne trzysta euro gdzieś. Przelakierowanie, serwis olejowy. No może gdzieś czegoś jeszcze nie dopatrzyliśmy. Wiecie, jak to jest z samochodami używanymi. Nie prześwietlisz. To on się zastanowi, mówi, zobaczy, co z tym zrobi, bo może lepiej zrezygnować te dwieście euro, żeby przepadło, niż się władować na jakąś, wiecie co, nie chcę tutaj mówić, bo zaraz filmik przyblokują. Chodzi o saperów, żeby się nie wpakować na wiecie co. <clears throat> Przemyślał sprawę, mówi, a dobra, oddam mu ten samochód za stówę. Mówię, to będziesz w klapy przynajmniej siedemset na nim. A co zrobię? No to wyszedłem z propozycją, dobra, to ja ci ten samochód sprzedam drożej. Dobrze, jak sprzedasz drożej, odpalę ci od tego działkę. Mówię, dobra.
Słuchajcie, wymyłem ten jego samochód, wyczyściłem, napisałem kartkę, wrzuciłem chyba na trzy portale internetowe. Mówię, postaw ten samochód tutaj na ulicy, bo już odebrał tą nową brykę, zarejestrował. Mówię, ten samochód z kartką postaw tutaj przy tych komisach, było miejsce parkingowe, tu się dużo kręci ludzi, może ktoś się tym samochodem zainteresuje. Jak nie z internetu, to tu, to tam. No cztery furtki były otwarte, chyba na Facebooku, na mobile, na <coughs> sorry, na Scout. No i jeszcze z kartką, nie? Trafił się kupiec. Ten samochód sprzedał. W międzyczasie ten Rusek miał mu załatwić tańsze ubezpieczenie. No to się okazało, że jak ja mu załatwiłem ubezpieczenie przez stronę internetową, wyszło ponad trzysta euro taniej. Wszystko za niego załatwiłem, on tylko zrobił przelew, miał auto ubezpieczone. Czyli trzysta był już do przodu. Ten samochód miał sprzedać za osiemset, no ale że już miał tamten zarejestrowany, no to trafił się kupiec, sprzedał chyba za sześćset pięćdziesiąt. No ale i tak lepiej niż oddać za sto euro, nie? W rozliczeniu. <clears throat> Zadzwoniłem do niego, mówi, no dogadałem się, auto jest już sprzedane. To możesz do mnie wlecieć po południu. W czasie, kiedy mu to wszystko załatwiałem, odpuścił sobie, był trzeźwiutki. Szło z nim pogadać wszystko. Pukam do niego wieczorem, otwiera mi drzwi. Słuchajcie, ledwo co stał na nogach. No i zaczyna do mnie mówić, no to co to, należy ci się coś. Ile ci się należy? Mówię, no ile? No tyle, co żeśmy się umawiali, nie? Ale jak? Ale za co? A co ty zrobiłeś, żeby to zarobić? Mówię, sprzedałem ci samochód, mówię, ponad sześć razy drożej. No ale to ja go sprzedałem przecież. Mówię, ale ty kartkę napisałeś, ty go ogłosiłeś, ty wpadłeś na pomysł, gdzie go postawić. Mówię, ty, mówię, poogłaszałeś, ty go wysprzątałeś, co ty zrobiłeś? Ty byś go oddał za sto euro. Dobrze, ja ci te pieniądze dam, ale żadnych interesów więcej z tobą załatwiał nie będę, bo ty jesteś oszust i wyłudzacz.
No słuchajcie, w tym momencie już mi się zagotowało. Powiedziałem, to jest twój koniec, gościu. To jest twój koniec, prawie tysiąc euro jesteś do przodu. Dzięki mnie. Samochód ci znalazłem, samochód ci sprzedałem, ubezpieczenie załatwiłem taniej. Mówię, i jeszcze ja jestem niedobry i nic nie zrobiłem. Tyle czasu, co poświęciłem na szukanie w ogóle samochodu dla niego. Długo z nim nie rozmawiałem, nawet w pracy się mijaliśmy. No i teraz niedawno wynikła sytuacja, że ten swój samochód musiał sprzedać. Ten samochód wylądował tutaj w Polsce. Stał dłuższy czas nieużywany, ponieważ problemy zdrowotne. Kilka lat stał, w sumie dwa albo trzy, niejeżdżony, nieodpalany. No i trzeba było go sprzedać, robił opłaty, przegląd się skończył. W ogóle ktoś się do mnie zgłosił, kto jest właścicielem tego samochodu i tak dalej, więc podałem kontakt. No i przedzwonił do mnie, że chyba sprzeda ten samochód tak jak stoi, on chce za niego dwa tysiące złotych. Nie podjąłem się tego, chociaż ten samochód nawet w tym stanie, który nie był odpalany, stał tyle czasu, bez przeglądu, był wart może sześć tysięcy, myślę, tak spokojnie. Nie odezwałem się słowem, że mogłem od razu powiedzieć, słuchaj, to ja przyjdę za pięć minut, kasę ci kładę, zabieram kluczyki, dokumenty. Nagrałbym filmiki, że kupiłem taki samochód, też bym coś zarobił. Sprzedał to auto drożej, bym coś zarobił. Ale ze względu na tą sytuację, która się wtedy wydarzyła, powiedziałem, mówię, dobra, spróbuj sobie sprzedać sam, a jak sobie nie poradzisz, wtedy się do mnie odezwij, to może ci pomogę. Ale wracając z siłowni dwa dni później, wiem, gdzie to auto stało, widziałem, stała laweta, jacyś ludzie, widziałem jego. Auto znikło, czyli zostało sprzedane. Podejrzewam, że poszło za te dwa tysiące złotych. Wtedy wyszedł na tym do przodu, byłem jeszcze najgorszy. Karma wraca. Wtedy kupiony za ponad trzy tysiące euro, do tego nowe opony porobione, polakierowany dach i tak dalej. No to teraz poszedł za przysłowiowe śrubki. Także powiem wam, czasem lepiej zrezygnować, mniej zarobić, być honorowym, niż potem by było znowu gadanie, że Nygus kupił tanio, zarobił, oszukał albo nie wiadomo co. Wolałem zrezygnować z tego zarobku Być honorowym. Ja sobie te pieniądze zarobię w inny sposób. Nie chcę powtórki z rozrywki. No dzisiaj było dosyć długie nagranie. No ale mogłem to rozłożyć na dwie części, ale tak mi się fajnie to jakoś wkręciłem się w to opowiadanie, także mi szybko zleciało. Zapalę fajeczkę, jadę po jakieś zakupy, a wieczorkiem chyba jeszcze wyskoczę na ryby. Godzina chyba jest szesnasta, także muszę się sprężać, ponieważ coraz wcześniej robi się ciemno. Łapeczki, komentarze mile widziane. No niestety, z niektórymi wychodzi się lepiej na zdjęciach. Miałem nauczkę, nie chcę powtórki. Pozdro.